Zakłócenie sygnału GPS nad Warszawą, a także północną Polską. Czy Polska jest zagrożona? Co na przykład z lotami samolotów czarterowych, rejsowych, turystycznych, podróżnych, tak? Dzisiaj na temat tej sytuacji w Polsce i co ciekawe, podobna sytuacja już miała miejsce raz. No właśnie, czy jesteśmy zagrożeni? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, media podały informację, że miało miejsce zakłócenie sygnału GPS nad Warszawą, a także północną częścią Polski. Teraz praktycznie, a więc w okresie tutaj no, świąt Bożego Narodzenia, tak, no taka informacja pojawiła się około 27 grudnia. No i no, my praktycznie myśląc o GPS-ie, to myślimy po prostu o nawigacji i tak dalej, ale ten GPS jest bardzo ważny z punktu widzenia lotnictwa, tak, no bo jest on istotny dla samolotów, nie tylko cywilnych, ale też wojskowych. Tutaj jest ten GPS istotny też z punktu widzenia satelit, tak. No i pytanie jest, czy po prostu Polska jest w takiej sytuacji bezpieczna, czy te loty, które mają miejsce nad Polską, są one po prostu bezpieczne. No tutaj, co ciekawe, tak, było to powiedziane, że po prostu te zakłócenia mają związek z ćwiczeniami wojskowymi, tak, no bardzo enigmatycznie, zawsze można po prostu wszystko podciągnąć pod ćwiczenia wojskowe. Co ciekawe, takie praktycznie problemy z GPS-em miały też miejsce zaraz po tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę. Tak, zaraz po prostu po tym, jak wybuchła wojna, to wtedy tam rzeczywiście były też problemy z GPS-em, natomiast wtedy one były w okolicach Suwałk, tak, też na terenie Litwy, po praktycznie tutaj ten GPS, były problemy z tym GPS-em, jeśli chodzi o południową i wschodnią część Polski. Natomiast teraz to miało miejsce, jeśli chodzi o północną część Polski, a także jeśli chodzi o Warszawę, tak, jeśli chodzi praktycznie o Warszawę. No i pytanie tak dla nas tutaj cywilów, czy dla nas to po prostu jest to niepokojący sygnał. Oczywiście należy to wszystko odczytywać, interpretować w kontekście wojny Rosja kontra Ukraina. Czy nie było to po prostu celowe działanie. Co ciekawe, jak pojawiła się ta informacja na temat tego zakłócenia sygnału GPS, to po prostu chwilę później, no nie wiem ile tam dokładnie, 2 dni później, czy jakoś tak, pojawiła się informacja o tym, że właśnie ta rakieta spadła rosyjska, znaczy pojawiła się w przestrzeni powietrznej Polski, tak, nie spadła, bo jakby po prostu wyleciała z Polski, tak, pojawiła się na 3 minuty i potem po prostu wyleciała z Polski.
Czy jakby zmieniła trajektorię, albo celowo po prostu była nakierunkowana tak, żeby przeleciała przez Polskę. No pytanie, czy to nie wszystko nie jest ze sobą tutaj związane, nie jest to po prostu ze sobą powiązane, tak? Czy na przykład Rosja nie wpłynęła na zakłócenia na przykład tutaj tego GPS-u, a jakby tutaj strona polska mówi, no to oczywiście działania wojskowe i tak dalej, żeby nie budzić obaw i strachu. Pomijam już ten GPS, jeśli chodzi o nawigację w telefonach, chociaż możecie napisać, tak, nie wiem, czy rzeczywiście mieliście taki po prostu problem, jeśli chodzi o nawigację, bo czy ta nawigacja też korzysta ona z GPS-u, ale czy po prostu, chociaż kiedyś to się mówiło, że powszechnie ona korzysta z GPS-u, no ale często na przykład można teraz podróżować, jeśli chodzi o mapy offline, tak, bez połączenia internetowego, czy rzeczywiście to jest po prostu dalej powiązane. No więc no pytanie też jest takie, kto za tym stał, czy rzeczywiście były to ćwiczenia wojskowe, czy na przykład tego próbowała dokonać Rosja, zdestabilizować sytuację. Oczywiście ja potępiam wszelkie wojny na świecie, jestem za pokojem na świecie, potępiam to, co robi Rosja, to, co robi praktycznie tutaj Putin, Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. Natomiast no, jest to niepokojące, tak, jest to niepokojące. Tym bardziej, że wtedy były te zakłócenia GPS-u, jak wybuchła wojna, co dopiero wybuchła wojna. Być może po prostu Rosja specjalnie próbowała zakłócić te GPS-y, tak, po prostu w obawie, że na przykład kraje NATO mogły przyjść z pomocą Ukrainie, chociaż wiadomo, że Ukraina nie jest z NATO. No i teraz na przykład Rosja mogła chcieć się zdestabilizować sytuację, tak? A być może to jest związane właśnie z tą rakietą. A może zrobili w ten sposób, że właśnie najpierw chcieli zdestabilizować sytuację, jeśli chodzi o GPS, a potem po prostu puścili tą rakietę. A może rzeczywiście to są jakieś po prostu działania rutynowe. Oczywiście wielu Polakom praktycznie ta informacja umknęła, tak, no bo jakiś tam GPS, no tam nawigację, wiadomo, wsiadam do samochodu, nabijam w GPS, telefon czy coś i jadę. Tak, no gdyby na przykład nie było połączeń komórkowych albo internetu, ojej, co to by było? To by była tragedia, to by był lament, zaraz wszystkie po prostu portale internetowe, media społecznościowe, ludzie by mówili tak, że nie ma po prostu, nie wiem, internetu w Warszawie, nie ma internetu na Pomorzu i tak dalej, to by był zaraz po prostu afera międzynarodowa, afera krajowa, tak może nie międzynarodowa. Natomiast GPS, no to tak przyszedł mimochodem, tak, nawet jeżeli ktoś po prostu podróżował, jeżeli, domyślam się, bo nie wiem jeszcze po prostu tego, tak, no bo trzeba było spytać się kierowców, którzy podróżowali. Jak ktoś na przykład miał problemy w tym GPS-ie, to powiedział, a może tam miał problemy z internetem, albo się nie załadował, to zawsze można zwalić na po prostu taki problem. Natomiast czy rzeczywiście ludzie też w samochodach nie mieli po prostu tego problemu z tym GPS-em? No i też pamiętajmy, że ten GPS związany jest z satelitami, z po prostu naprowadzaniem rakiet tutaj, jeśli chodzi o satelity, tak? A więc jest to po prostu bardzo istotne z punktu widzenia trajektorii lotu rakiet, tak, ataku. W międzyczasie też miał miejsce po prostu potężny atak Rosji na Ukrainę, gdzie po prostu wiele dronów na Kijów, tak, kinżały zostały wykorzystane, bardzo duży praktycznie tutaj nalot. No i czy to nie było celowe działanie właśnie ze strony Rosji? No Rosja nie tylko narusza często przestrzeń powietrzną krajów należących do NATO, tak, prowokuje, no ale też może po prostu ona wpływać w inny sposób, może ona destabilizować sytuację po prostu w innych państwach, więc właśnie poprzez zakłócenie tego sygnału GPS i tak dalej, tak? Nie wiem, no nie jestem aż takim specjalistą, ekspertem, natomiast przyznacie sami, że to wszystko po prostu no, śmierdzi na odległość, jak się patrzy. A więc tak, zakłócenie sygnału GPS nad Warszawą, północną Polską i południowo-zachodnim Bałtykiem. Następnie potężny atak Rosji na Ukrainę, o którym mówiłem, tutaj te drony, kinżały i tak dalej. Z tego jedna rakieta, która po prostu no, trafiła tutaj na teren Polski, ale nie uderzyła w Polskę, tylko naruszyła przestrzeń powietrzną, była tutaj 3 minuty. No więc wygląda to wszystko na pewno co najmniej dziwnie, tak, co najmniej po prostu dziwnie, jeśli chodzi o to, co się praktycznie tutaj wydarzyło, tak, to co wydarzyło się. Tutaj dokładnie informacje dotyczące tego GPS-u, tego zakłócenia, to one miały miejsce od 25 grudnia. Czyli też sprytne, gdyby to było właśnie dokonane ze strony właśnie Rosji, to też bardzo po prostu sprytne, bo oni wiedzą, że w tym czasie po prostu są święta Bożego Narodzenia w Polsce 24 grudnia, ale 25 jest pierwsze święto, potem mamy drugie święto i tak dalej. I czy to nie było właśnie celowe działanie, tak? Czy to nie było właśnie celowe praktycznie tutaj działanie? No tutaj były podawane informacje przez praktycznie tutaj media, że to mogło być jeden z powodów mogły być ćwiczenia wojskowe, a także ćwiczenia w ramach NATO i tak dalej. No ale konia z rzędu, tak, po prostu temu, czy rzeczywiście tak było, czy to na przykład nie była próba ataku właśnie Kremla na przestrzeń powietrzną, na GPS, tak, no wiadomo, że Rosja ma fantastycznych, po prostu świetnych hakerów, znaczy ciężko powiedzieć, że fantastycznych, tak, ale po prostu no bardzo dobrych, tak, no bo jak fantastyczni to by byli jakby działali dla dobra społeczeństwa. Natomiast wiadomo, że po prostu i Rosjanie mają takich po prostu świetnych hakerów i też Amerykanie, tak? No jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.